Bilans dnia w Radiu Plus Radom.
Jerzy Zawodnik, wiceprezydent Radomia, jest dzisiaj gościem Bilansu Dnia. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie prezydencie, mieszkańcy Mazowsza wytwarzają coraz więcej śmieci. Te niepokojące dane opublikował właśnie Urząd Statystyczny. Każdy z nas, ja i pan, wytwarzamy tych śmieci około 330 kg. Niepokojące dane?
Po prostu dane są prawdziwe. Często wcześniej, kiedy faktycznie ta zbiórka odpadów była nieuregulowana, mieszkańcy kombinowali, wywozili niestety śmieci do lasu, część paliło, a dzisiaj jest konkretny system, musimy się wszyscy do tego przyporządkować, płacimy, wszystkie śmieci są od nas odbierane, więc mieszkańcy już nie kombinują, to co mają oddają i te liczby po prostu pokazują faktycznie, ile przeciętny mieszkaniec Mazowsza wytwarza śmieci.
Zmierzam do tego, panie prezydencie, że oprócz ilości produkowanych śmieci sprawdzono także, jak Mazowszanie i Radomianie radzą sobie z segregacją właśnie tych odpadów. W przypadku Radomia segregowanie śmieci stanowi zaledwie 27%. Czy ma miasto pomysł, jak przekonać Radomian do segregacji odpadów?
To znaczy, po pierwsze, myślę, że te statystyki są troszeczkę zakłamane. Wynika to z tego, że śmieci przywożone z Radomia trafiają do regionalnej instalacji, którą prowadzi Radkom i de facto potem przeliczenie tego odzysku jest rozkładane na wszystkie gminy. Jako miasto na pewno o wiele więcej oddajemy odpadów segregowanych, niemniej jednak ta nasza ilość troszeczkę, że tak powiem, wzbogaca statystyki gmin dookoła Radomia, a nasze wyglądają gorzej, ale faktycznie musimy jeszcze lepiej tą zbiórkę odpadów selektywnych robić, no bo ze śmieci można odzyskać surowce wtórne i musimy to robić. Takie jest nasze środowisko, takie są dzisiaj wymogi.
Czy od lipca przewidziane będą podwyżki za odbiór odpadów śmieci?
Faktycznie tak powinno być, bo jesteśmy już po przetargach, w tym momencie podpisujemy umowy z wykonawcami usługi odbioru odpadów komunalnych z naszych posesji, ale tak wewnętrznie w dyskusji, w tym momencie, kiedy mamy delikatny problem, oczywiście nie spowodowany przez nas, jak przez tak zwane siły wyższe spowodowany problem z odbiorem odpadów zielonych, myślimy, że procedowanie takiej uchwały byłoby niewłaściwe, więc na pewno w najbliższym czasie takiej podwyżki nie wprowadzimy.
Musimy się nad tym zastanowić, musimy uporządkować własne podwórko i wtedy już z otwartym czołem będziemy mogli przedstawić mieszkańcom Radomia nowe rozwiązania i może także nowe ceny odbioru odpadów komunalnych.
Ale zanim to nastąpi, panie prezydencie, znów nie są niestety przyjmowane odpady zielone przez Radkom. Wiele worków zalega przed posesjami w naszym mieście. Rozumiem, że skończyła się przepustowość instalacji w Radkomie, ale jak długo potrwają te problemy?
Ja mam nadzieję, że... Znaczy, najprostszym rozwiązaniem jest uchwalenie nowej ustawy przez Sejm Rzeczypospolitej. Projekt ustawy już przeszedł przez Komitet Stały Rady Ministrów, został już wysłany do Sejmu i tam wprost jest napisane, że odpady zielone nie podlegają regionalizacji. Dlatego wtedy Radkom, który prowadzi regionalny tą instalację przetwarzania odpadów komunalnych, może wybrać, z kim podpisze umowę na odbiór danych śmieci, a z kim takich umów nie podpisze. I w tym konkretnym przypadku, ze względu na to, że prowadzi to nasza spółka gminna, wybudowana z naszych wspólnych pieniędzy, umowa zostałaby podpisana z Radomiem, nasze problemy byłyby rozwiązane, a odpady z innych gmin wiejskich niestety
Z 63 gmin zbiera Radkom odpady zielone. Nawet starczy na.
najprawdopodobniej nie będą odbierane, ale z drugiej strony to też tak, jak się na to patrzymy, to się troszeczkę kłóci. Faktycznie odpady zielone w mieście, no nie ma co z nimi zrobić, ale jeżeli widzimy, że w ostatnim czasie do Radkomu więcej wpłynęło odpadów z gmin, gdzie przeważająca jest zabudowa, takie gospodarstwa zagrodowe, no to takie myśli dziwne przychodzą do głowy, że zielone odpady ze wsi przyjeżdżają do miasta. W mojej ocenie tak nie powinno być.
Ale tak jest.
Tak jest.
No i ulica Warszawska, która jest reprezentacyjna, no zalegają tam praktycznie setki tych odpadów zielonych.
Faktycznie
Odpady miały być odbierane 27 maja, dziś mamy 5 czerwca, trudno już wytrzymać taki skompostowany troszeczkę odór z tych worków.
wiem i proszę mieszkańców o wyrozumiałość. Informujemy poprzez SMS-y, wykupiliśmy dodatkową usługę, żeby mieszkańców informować. Śmieci będą zielone, odpady zielone będą odebrane w najbliższy czwartek i to od tych osób, które powiedzmy w czerwcu powinny mieć odebrane, zostaną odebrane 6 czerwca i potem w następny czwartek od tych osób, które od 6 do 13 czerwca powinny być zgodnie z harmonogramem odebrane odpady zielone, też zostaną odebrane. No, mamy taką sytuację, a nie inną. Wprowadzamy różnego rodzaju rozwiązania takie ad hoc. I mam nadzieję, że te nasze propozycje też zostaną jakoś tam uregulowane. Od 1 lipca wchodzi nowy system, nowi odbiorcy. Z nimi też już rozmawiamy przede wszystkim o odbiorze odpadów zielonych, tak, żeby to było jak najmniej kłopotliwe dla mieszkańców, a żeby zabezpieczyło interesy ich i miasta.
A jak pan przekona mieszkańców Żakowic czy Południa, którzy obawiają się budowy punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, która ma powstać przy działce przy MPK przy ulicy Wjazdowej?
Mogę przekonać tylko i wyłącznie argumentami, racjonalnymi argumentami. Jesteśmy przygotowani do tego spotkania. Oprócz mnie na tym spotkaniu będą pracownicy Wydziału Ochrony Środowiska, będą przedstawiciele Radkomu, który w Radomiu prowadzi właśnie taki punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Odpowiemy na wszystkie pytania, jaką będziemy mieli mieszkańcy i poza tym zaprezentujemy, jak takie punkty selektywnej zbiórki odpadów komunalnych funkcjonują w innych miastach.
Ale czy PSZOK jest zagrożeniem, czy też nie, jeśli chodzi o zdrowie ludzkie?
Nie jest zagrożeniem. Absolutnie nie jest jakimkolwiek zagrożeniem. Chociażby same procedury, które są, mówią, że w żaden sposób to nie jest inwestycja, w której potrzeba jest przeprowadzenia jakiejkolwiek procedury oddziaływania na środowisko. To jest infrastruktura, która nie oddziałuje w żaden sposób na środowisko. Notabene, dmuchając na zimne, zwróciliśmy się do RDOŚ o opinię, żeby jednak mimo wszystko uzyskać jakąś. Dostaliśmy decyzję odmowną wydania jakiejkolwiek opinii, ponieważ zgodnie z przepisami ustawowymi i rozporządzeniami to nie jest tego typu inwestycja. Dodatkowo też chciałbym podkreślić jeden fakt. Oprócz tego punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, który będzie maksymalnie zabezpieczony, bo to jeszcze jest okamerowane przed jakimikolwiek chociażby błahymi.
Ale przed czym zabezpieczony? Ale PSZOK zbiera odpady zielone, gruz budowlany. No trudno się tam doszukiwać jakichś, nie wiem, chemicznych odpadów.
Znaczy, powiedzmy, jakieś chemiczne odpady też się znajdują, bo powiedzmy chociaż ktoś ma stary olej czy farbę, którą nie zużył do malowania i ją też trzeba gdzieś oddać, ale te są nie trzymane są w ogóle na zewnątrz, tylko w pomieszczeniach podziemnych, w zamkniętych pomieszczeniach i w tych pomieszczeniach są też konkretne skrzynie czy pojemniki, w których jest to magazynowane i wywożone na składowisko. A jeszcze chciałbym dodać, bo myślę, że to jest też ważne i taki argument może mały, ale ważny w dyskusji. My obok tego PSZOK-u Budujemy ścieżkę edukacyjną, ekologiczną ścieżkę edukacyjną z mini placem zabaw. Więc na ten PSZOK chcemy przyprowadzać dzieci, uczniów radomskich szkół, żeby pokazywać, jak selektywnie zbierać odpady komunalne, jak to jest ważne dla naszego środowiska i że to nie jest szkodliwe. I że jeżeli to robimy w sposób mądry, przemyślany, to pomagamy środowisku, a nie jemu szkodzimy.
Panie prezydencie, ksiądz Dariusz Kowalczyk, prezes zarządu Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia, zaproponował zorganizowanie w Radomiu w perspektywie może dwóch, trzech najbliższych lat letniego obozu dla stypendystów z całej Polski. Pytam pana o to, bo pan uczestniczył w nadzwyczajnej sesji papieskiej, która odbyła się w Radomiu. Czy miasto podejmie się tegoż wyzwania? Warto chyba promocyjnie wykorzystać to wydarzenie, jak pan sądzi.
Oczywiście, bardzo ciekawa inicjatywa i naprawdę otwarta właśnie na promocję naszego miasta. Często do naszego miasta zapraszamy takie ogólne imprezy, robimy koncerty czy wydarzenia sportowe, chociażby za chwilę Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce. Na pewno 1000 osób, którzy przyjedzie z całej Polski i zobaczy, że to nie jest ten Radom, który słychać w kabaretach, tylko naprawdę europejskie, nowoczesne miasto. To jest ten czynnik, który powinniśmy wykorzystać. A na sesji, siedząc obok wiceprezydenta Karola Semika, już żeśmy na ten temat tak pokrótce rozmawiali, że może dobra data to by był właśnie rok 21, kiedy przypadnie 30.
O czym?
rocznica odwiedzin Jana Pawła II w naszym mieście, że mogłoby to właśnie być takim ciekawym uczczeniem tamtej pielgrzymki i dodatkowym takim impulsem do zorganizowania tego wydarzenia.
Czyli nie tylko pan jest entuzjastą tegoż pomysłu?
Tak, myślę, że to bardzo ciekawa inicjatywa i myślę, że powinniśmy to zrealizować. Oczywiście musimy się spotkać na roboczo, porozmawiać, jak to ma wyglądać. 1000 osób, trzeba je gdzieś zakwaterować, trzeba je wyżywić, więc to też jakieś wydarzenie, które trzeba w sposób właściwy zorganizować, ale miasto nie z takimi imprezami sobie radziło, więc jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to w sposób bardzo dobry zrealizować.
Na koniec, panie prezydencie, polityczne pytanie, bowiem Waldemar Pawlak opublikował w niedzielę swoje przemówienia z sobotniej Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego. Z wypowiedzi byłego premiera wynika, że jest przeciwnikiem dalszego udziału w Koalicji Europejskiej. Co pan o tym myśli? A pytanie kieruję do przedstawiciela Komisji Koalicji Obywatelskiej w naszym mieście, Platformy Obywatelskiej.
Zdanie Waldemara Pawlaka jakby dla mnie nie jest zbyt ważne i wiążące, ale faktycznie biorąc pod uwagę Ostatnie wybory do Europarlamentu chciałbym, żeby jeżeli przedstawiciele jakichkolwiek ugrupowań znajdują się na wspólnej liście z przedstawicielami Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej, żeby w tej kampanii po prostu pracowali, bo na liście mazowieckiej jedynkę miał pan Jarosław Kalinowski z PSL-u i niestety mandat dostał, ale kampanii nie przeprowadził.
Mandat dostał.
Osoby z dalszych miejsc na liście zrobili dużo lepszą, dużo fajniejszą kampanię, a bycie jedynką, liderem lokomotywy na liście zobowiązuje i mam nadzieję, że wszyscy przedstawiciele, którzy chcą razem z Platformą iść do wyborów, wystawią takich kandydatów, którzy po prostu w tych wyborach będą pracować.
I o tym Jerzy Zawodnik, wiceprezydent Radomia. Dziękuję serdecznie za to spotkanie.
Dziękuję pięknie.